Szkoła pełna emocji. Co nam mówi nasza głowa? Mózg produkuje myśli cały czas. Tak jak oddychanie czy bicie serca, dzieje się to niezależnie od naszej woli. Nie ma sensu z tym walczyć. Czasem jednak natłok myśli jest trudny do zniesienia. Czy da się coś na to poradzić? Przecież nie można nagle usunąć wszystkich myśli. Czasem nasze myśli wcale nie odpowiadają temu, co dzieje się w rzeczywistości. Nie zawsze trzeba przywiązywać do nich wagę. Kiedy dostaniesz złą ocenę, może pojawić się myśl: jestem głupia. Zaczynasz czuć się źle. Natrętna myśl wpływa na twoje emocje. Zła ocena jest jednak <laughs> tylko złą oceną. Nie oznacza niczego więcej. Może w dniu klasówki miałaś gorszy dzień, źle spałaś, coś cię rozproszyło, a może za bardzo się denerwowałaś? Czasem wciąga nas spirala negatywnych myśli. W takim stanie ciężko się uczyć, skupić na innych obowiązkach albo cieszyć się zabawą i towarzystwem kolegów i koleżanek. Kiedy się uspokoisz, łatwiej zauważysz tę spiralę złych myśli. Możesz im wtedy powiedzieć nie, stop. Nasze myśli nie zawsze prawidłowo opisują rzeczywistość.